Witaj. Skoro oglądasz to wideo, to oznacza, że jesteś w marketingu sieciowym i że chcesz mieć bardzo dobre rezultaty w tym biznesie. Ja nazywam się Piotr Mosio i dziś chciałem podzielić się z Tobą ważną strategią na to, jak Ty możesz wyprodukować jeszcze lepsze rezultaty albo dużo lepsze rezultaty, aniżeli masz w tym momencie. Jest wiele metod, jest wiele sposobów na budowanie tego biznesu, natomiast chciałem podzielić się z Tobą jedną z najlepszych metod i strategii. Jeśli chcesz iść do góry, chcesz zwiększyć swoje rezultaty, chcesz przyspieszyć swój biznes, to wyprodukuj historię sukcesu. Najpierw u siebie, a nawet jeśli nie u siebie, to znajdź jedną osobę w Twoim zespole, której, której pomożesz wyprodukować rezultaty. Ok? Znajdź osobę, z którą wyznaczysz cele, wyznaczysz postanowienia, z którą wyznaczysz, co będziecie robić, jak będziecie robić, zaplanujecie jej rangę, jej pozycję, ok? Na to, żeby ona mogła mieć fajne rezultaty, fajny czek, fajny wynik, tak? Finansowy i ruszajcie we dwójkę do gry na maksa. Kiedy będziesz już miał taką historię sukcesu, potem po prostu przy każdej kolejnej rozmowie będziesz opowiadał o tym, jak to zrobiliście, jak wyprodukowaliście swoje kilka, może nawet kilkanaście tysięcy z nową osobą, którą wprowadziłeś do biznesu albo której pomogłeś osiągnąć rezultat w biznesie. Chcesz zarabiać więcej pieniędzy? Szybciej? Znajdź kogoś, komu rzeczywiście pomożesz. Zrób z nim taką robotę, żeby wszystkim innym dookoła po prostu szczęka spadła na podłogę, ok? Zróbcie coś, co do tej pory dla wielu ludzi było niemożliwe i to spowoduje, że będziesz mieć niesamowite rezultaty. A jeśli jesteś osobą, która chce dowiedzieć się, jak zrobić to i dostać dokładną formułę, jak zrekrutować więcej osób, jak przyspieszyć wyniki, jak zarobić po prostu albo pomóc komuś zarobić fajne pieniądze, to zapraszam Cię w nadchodzący czwartek na webinar. Zapisz się teraz. dwudziesta trzydzieści startujemy. To jest jedna, jedna okazja. Liczba miejsc jest ograniczona. Kliknij link, podaj swój e-mail i dołącz do nas. Będzie warto. Do zobaczenia.